A najlepsi są Hiszpanie, którzy do mnie piszą. Bo w ogóle wystarczy oznaczyć, kurwa, że jesteś w Hiszpanii i kurwa, to ilu Hiszpanów pisze, to jest chuj, nie? I ja wysyłam Sergiuszowi na przykład i mówię, zobacz, jakie mam branie, nie? Wiesz, tam się śmieję z niego. A on mi wysyła screena, jak napisał do niego i go po hiszpańsku zwyzywał. Ja mówię, co ty robisz, kurwa, mi randkę spaliłeś teraz, nie? No, więc widzicie, on zazdrosny jest, zazdrosny, kurwa. Do Legnicy też sama nie mogę pojechać, no.
<laughs> Co ona mówi, kurwa, za głupoty? <laughs> Przecież to jest nieprawda, w chuj. <laughs> Nie mogę. To nie jest prawda akurat. Chciałbym to zdementować. Jedyne, owszem, co robię, <laughs> jedyne co robię, jak Sandra czasami na grupę wrzuci, że jakiś chłop jej wysłał dika, to wchodzę na jego Instagrama i mniej więcej w parę chwil lokalizujemy jakąś żonę, k***a, siostrę, matkę i tak dalej. I ogólnie do wszystkich osób, które mają u niego followa, bo to zazwyczaj jest tak, że wiesz, że jak jest jakaś osoba prywatna, to u niej followa mają ludzie, którzy ją znają. No to normalnie <laughs> wysyłam tam k***a do 200 osób. <laughs> Siema, your friend k***a is sending those type of pics, nie? <laughs> O. Czyli kolokwialnie mówiąc się rozp***asz. No tak. Raz miałem tylko kurwa taki dylemat, <clears throat> bo wysłał jej parówę taki kurwa chłopiec, który miał lat, kurwa, nie? No. I bardzo szybko zostali namierzeni, jego mama została namierzona i potem tata. <clears throat> I miałem taki kurwa dylemat, nie? Mówię, kurwa, no z jednej strony wiesz, chłop dojrzewa, wysłał tam influencerce dika. No tak trochę głupio, kurwa, ośmieszać chłopczyka przed rodzicami, nie?
Ricardo przesyła 5 złotych.
Tak jak namierzałem, to ja chciałem pisać do jego mamy, nie kradnij mi historii. Sandra, ale zobacz. <clears throat> To, że ty wysłałaś i została mama namierzona po chwili, nie powiedziałem wcale, że nie przez ciebie, tylko że namierzyliśmy, tak? I miałem taki dylemat moralny, czy wysyłać, czy wysłać, bo to kurwa był taki, wiesz, to nawet jeszcze kurwa kabanos nie był, nie? No taki kurwa, no takie chuje co to było, nie? Więc no ja nie wiem, czy z waginami jest tak samo, że najpierw jest mini wagina, a potem jest większa, no ale kurwa nie zwojowałby tego, nie podbiłby, nie?
Pierdzik przesyła 9 złotych i 70.
Czy ty opisujesz penisa nastolatka? No kurwa, w sumie to tak. No nie, no po prostu chciałem powiedzieć, kurwa, że wiesz, że nie. Ja nie wiem, czy on miał 15 czy 18, tak? No tak opowiedziałem, 15. <laughs> Dobra, zamknijcie mordę, kurwa. <laughs> Czy za to prokuratury nie ma? Nie no, to zamknij mordę, kurwa. <laughs> O. <laughs> No. I tak stwierdziłem, nie jestem konfidentem, nie wyślę, nie? No. <clears throat> Ale potem poszedłem po rozum do głowy i wysłałem matce i ojcu. <laughs> O. No. No. Najlepsze jest to, że jego mama na początku nie skumała, wiesz, o co chodzi. I mi odpisała, że fajny, meetup. Mówię, kurwa, jaki meetup? Wpisałem znak zapytania, nie? Czy chcesz się spotkać? Jestem w Sosnowcu. Mówię, co ty, kurwa, kobieto piszesz, nie? Mówię, kliknij w to zdjęcie. Kliknąłem w to zdjęcie i tam wtedy było, nie? Że... No. Niesamowite. <laughs> O. <laughs> Dobra, kłamałem, wymyśliłem tą historię, ale <laughs> no. No. Ej, czajcie? Zdymać komuś mamę na pisa jej własnego syna. To jest pojebane w chuj. W chuj pierdolone to jest. No. Ej, ogólnie, bo takie wysyłanie fiuta po kurwa dziewczynach to jest dla mnie chuj dziwne, nie? Jest chuj dziwne, bo czy autentycznie istnieje na świecie chociaż minimalna szansa na to, że ty robiąc zdjęcie fiuta, wysyłając go dziewczynie, znaczy jakby, co masz na celu w tym momencie, nie? Wiadomo, jakby odrzucamy te wszystkie historie, że wiesz, że znasz się z jakąś dziewczyną i sobie wysyłać jakieś tam pikantne zdjęcia. Spoko, jak dziewczyna kurwa się rozbierze i zrobi fotkę, to to fajnie wygląda, widzę zastosowanie dla tego zdjęcia. Kurwa, kutas to wiesz, kurwa, to po prostu <laughs> taka palemka, kurwa, nie wiem co jest w tym fajnego, no ale może kogoś kręci, nie? Dobra, to jakby to zostawmy na bok, sexting tak zwany. Sexting autoryzowany, to nową terminologię tutaj zrobimy. Ale sexting nieautoryzowany.
Masek Jurański przez.
I teraz jest pytanie, czy jaka jest reakcja poza zablokowaniem, tudzież zlaniem takiej wiadomości, jak wysyłasz pałę na lewo i prawo? No bo co, jakby co, jaki masz cel? Nie wiem, że ona się pisze, o fajny, jakby i co dalej, nie? Czy że ona ci kurwa zdjęcie cycków wyśle, jakby, wiesz o co chodzi, nie? No ty wali konia, że go banujesz, bo wiesz, że to widziałaś, nie udawaj, że nie wiesz. Co ty, Sandra, do mnie piszesz? Ja nigdy węgorza nie wysłałem. Ja będę z wami szczery. <clears throat> Z jednej strony mi jest trochę wstyd, bo to jest bardzo... Bo moja haubica jest <clears throat> <clears throat> prywatnym tematem, że tak powiem. Ale największy problem mam, jeśli mam być szczery tutaj z wami wszystkimi, jest, że pomimo tego, że technologia idzie cały czas do przodu, pojawiają się coraz większe rozdzielczości, lepsza jakość i tak dalej. Ja autentycznie nie jestem w stanie, biorąc telefon, zmieścić mojego pytona w obiektywie.
Więc no, więc być może jak tam, wiesz, będzie rozdzielczość, nie wiem, 40K zamiast 4K, jak teraz mają aparaty, to być może wtedy rzeczywiście będę mógł komuś posłać, tak? No ja powinienem <laughs> panoramicznym robić zdjęcie, no ale jakoś tak nie wychodzi mi zawsze, nie? No. Nie no, na szerokim też się nie mieści. No. Dobra, i w sumie jest tak. Czy istnieje jakakolwiek sytuacja, znaczy czy jakakolwiek możliwość, że ty wysyłając pstrąga do jakiejś dziewczyny, że ta dziewczyna właśnie, nie wiem, ci odpisze albo nie wiem, potem uda ci się wyruchać. Jakby no, w kurwa bez sensu. Chyba że to jest takie podniecenie, a pokażę jej kurwa mój sprzęt. Tylko zazwyczaj to są takie kurwa, no średniej jakości fiflaki, tak? Jakieś takie kurwa, te fiutki kurwa, co wy wysyłacie do tych influencerek, to wyglądają jakby coś im było, jakby były chore, kurwa, czy nawet nie wiem, jak mam to powiedzieć, nie? Stary, czemu my musimy zawsze na streamach rozmawiać o kutasach? A co jest z tym złego? Mój jest dorodny? No to wyślij Ksaderex. Ale wyślij swojaka tak zwanego, a nie jakiegoś losowiaka z internetu. No. Są takie grupy na FB napalone mężatki i jednej wysyłałem dużego Johnny'ego i później była robiona tyle kanapie. A, to z takich śmieszniejszych historii. Z takich śmieszniejszych historii, bo zazwyczaj ludzie na takich grupkach dla beki kurwa siedzą, ale są też milfiki, co kurwa, to było dla mnie dziwne, nie? To parę lat temu Rafał w sumie przyszedł i opowiadał, <laughs> że kurwa pisze posty i się wyzywa z ludźmi na tej grupie. Ja mówię, kurwa, to musi być zabawne. No i potem taki był modus operandi, że na przykład do niego pisał jakiś milf, ale takie kurwa, wiesz, jakieś niezbyt dorodne, wiesz, 40-latki, coś tam mu wysyłała, a potem podpierdalaliśmy kurwa tą żonę do męża, nie? Go musiałem podpuszczać, żeby zrobił to. Ale tak, no. Wiesz, normalnie wchodzisz na wiesz, laska pisze tam, kurwa, wiesz, napalone kurwa 40-latki tam, że o, szuka kurwa romansu, wchodzisz w jej ten, w związku z małżeńskim kurwa z tym i z tym. Ja mówię, ja pierdolę, ile ty masz kurwa IQ? Zero? <laughs> Śmieszne, śmieszne czasy. Ale fajnie można było wyzywać tych ludzi, bo tam bardzo dużo z takich zdesperowanych jakichś 50-latków trochę krzywych zamieszczał jakieś anonse, <laughs> no i normalnie tam, wiesz, masz ryjek kartofel czy coś, chyba strasznie się spinali. Wiesz, może to było niemiłe, ja też byłem wtedy innym człowiekiem. Dzisiaj oczywiście nie popieram takiego zachowania i czegoś takiego. Uważam, że każdy może robić co chce w swoim życiu, nie mi to oceniać. Już nigdy w życiu bym nie stygmatyzował nikogo na podstawie wyglądu bądź zainteresowań, bo jak dobrze wiemy, nie każdy ma wpływ na to, jak wygląda. No ale wtedy jeszcze nie było tego nurtu body positivity TV i ja też byłem gówniarzem, ale na szczęście wydoroślałem, już takich rzeczy nigdy w życiu bym nie zrobił.
Topie przesyła 5 zł.
Pojeby są nie tylko w kominiarce lub sutannie. Zegar tyka, w sumie jestem na czasie. Zakochany w tej kulturze, nie mówię tylko o rapie. A ta wali wilczy bilet pomimo jazdy na gapę. Spisany na straty, dlatego jeszcze nie znacie.